Nowy serial dokumentalny HBO Anarchapulco przedstawia niezbyt utopijną jaskinię wolnorynkowych kapitalistów, jednak doktryny ruchu są bardziej odmienne. Politycy i eksperci medialni często używają terminu anarchiści, aby wykreować obraz bezprawnych chuliganów powodujących bezmyślne zniszczenie, ostrzegając przed dystopijnym światem, który mógłby istnieć bez rządów. W rzeczywistości anarchiści byli i są zaangażowani w jedno z najważniejszych projektów politycznych ostatnich dwóch stuleci, niezależnie od tego, czy chodzi o strajkujących robotników, wygrywających 8-godzinny dzień pracy, czy społeczności spotykające się, aby uczestniczyć w projektach wzajemnej pomocy. Ale nowy sześciodcinkowy serial dokumentalny HBO Anarchiści przedstawia samozwańczych anarchistów o zupełnie innej różnorodności, jako sprzedajnych kapitalistów i pachołków systemu. Anarchiści niosący pochodnie wieloletniej tradycji politycznej wzdrygają się na widok anarchizmu jako zgodnego z kapitalizmem. Serial jest ostatecznie dramatem opartym na postaciach o morderstwach i konfliktach międzyludzkich, a nie dokumentem politycznym skoncentrowanym na ideologii. Ale bezkrytyczne używanie terminu anarchista do opisania kapitalizmu mistyfikuje rzeczywistą anarchistyczną politykę dla przeciętnego widza. Ich koncepcja anarchizmu jest po prostu całkowicie inna od ponad 175-letniej historii politycznej ruchu anarchistycznego, powiedział Cam Craig, anarchista z Black Rose Anarchist Federation. Anarchizm jest kooperatywną doktryną polityczną, krytyczną zarówno wobec państwa, jak i kapitalizmu. A filmowiec Todd Schenk w ogóle nie próbuje się tym zająć. 23 lipca doszło do szóstego ataku bajraktarami na anarchistyczną Różawę w ciągu ostatnich 5 dni. Liczba ofiar jeszcze jest nieznana. W samym 2022 roku Turcy użyli dronów do skrytobójczych ataków w północno-wschodniej Syrii 56 razy. Dzień wcześniej turecka armia postanowiła też ostrzelać irackich turystów odwiedzających kurdyjski rejon autonomiczny w Iraku. Efektem jest 9 ofiar śmiertelnych i kilkudziesięciu rannych. W czwartek odbyła się pierwsza rozprawa jednej z osób z kolektywu Stop Bzdurom, które 2 lata temu brały udział w obywatelskim zatrzymaniu tzw. homofobusa. Działalność homofobusów i płodobusów jest nielegalna. Narusza prawo oraz zasady debaty publicznej. Państwo powinno reagować na takie przejawy homofobii. Policja jednak zazwyczaj nie reaguje na zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa lub wykroczenia przez kierowcę i właściciela tych pojazdów, w efekcie czego zwykli obywatele zmuszeni są przejmować inicjatywę w tym zakresie. Kolejna rozprawa odbędzie się we wrześniu. W nocy z 17 na 18 lipca osoby anarchistyczne zaatakowały grecki konsulat w Malmö. Wybito szyby i pomalowano znak narodowy w kolorze czerwonym. Był to kolejny akt solidarności z towarzyszem Giannisem Michailidisem. Jego strajk głodowy trwa już 67. dzień. W poniedziałek 25 lipca sąd apelacyjny w Lame przeprowadził rozprawę w sprawie jego uwolnienia. Postanowiono wstrzymać się z decyzją do 29 lipca. Pod sądem protestowało około 150 osób.
6 lipca 1934 roku w Paryżu zmarł Nestor Machno, ukraiński rewolucjonista, anarchista, przywódca rewolucyjnej powstańczej Armii Ukrainy i twórca tzw. Machnowszczyzny. Machnowcy walczyli właściwie ze wszystkimi siłami wojskowymi, które w latach 1918-21 zagrażały istnieniu ich parapaństwa. Toczyli boje z wojskami Austro-Węgier, hetmanatu Hetmana Petlury, zatruwali skutecznie życie białym i bolszewikom.